Halo, halo. Witam ponownie w mojej małej serii Endgame Special, odcinek trzeci. Cosmoteer oczywiście, albo Cosmoteer 2. I właśnie chciałem przedstawić walkę z levelem 15, Atropos, level 15 i to nie byle jakim, pod dwoma względami. Trudno pomyśleć sobie o gorszego przeciwnika, jakby na niego spojrzeć z bliska, to widać, że ma tutaj 4, 6 i razy 2, czyli ma 20 nuklearek. To jest no niewyobrażalna siła. Ja w mojej gigantycznej stacji kosmicznej, ta, która tak naprawdę jest niewiele większa od niego, mam nuklearek 2, 4, 6, tak? Ja mam 6 nuklearek, on ma 20 nuklearek. No oczywiście ja mam jeszcze wiele innej broni, a on ma jeszcze... A nie, on ma tylko nuklearki, więc on ma tylko 20 nuklearek, ale to nie jest tylko 20, tylko to jest najmocniejsze, co może być. W ogóle shieldy, nawet duże shieldy znikają w sekundę przy nuklearkach, więc właśnie ta bitwa. A jeszcze kolejna rzecz, jest level 15, oprócz tego ma 199 napisane przy nim, a to znaczy, że to jest tak silny przeciwnik, że mogę za niego ciągle dostawać jeszcze sławę, tak? Mam 4300, mogę dostać za niego 200 sławy, czyli to jest tak mocny przeciwnik, z którym jeszcze mało walczyłem i dzięki temu właśnie mogę dostać sławę. Tu mam jakąś misję, którą zrealizowałem, ale raczej nie sądzę, żeby ta misja mi dała właśnie, no nie daje mi sławy, bo to jest limit 4100, czyli niewiele, niewiele ponad limit tak naprawdę. No ale właśnie mam moje statki przygotowane, mam mojego tutaj malucha, którego wysyłam, żeby poleciał z tyłu, a jeszcze najlepsze by było, tylko teraz już nie zdążę, najlepsze by było jego nuklearki wypłoszyć, bo on może atakować tylko nuklearkami. Więc jak mały statek przeleci, to wszystkie nuklearki powinny na niego polecieć i zignorować duży statek. Ale nie wiem, czy to się uda, bo jest strasznie blisko, przez to, że jesteśmy tutaj w chmurze pyłu kosmicznego, to jest mniejsza widoczność i dopiero teraz go zobaczyłem, więc nie zdążyłem za bardzo zareagować. Spróbujemy wcelować w jego jakieś nuklearki, atakować go z boku i zobaczymy, czy to zadziała. Właśnie zaraz moje nuklearki pójdą i zaraz jego nuklearki, właśnie jego już poszły, więc nie zdążyłem ich wypłoszyć moim małym statkiem. Jedyne co mogę, na co jest minimalna szansa, no tragedia, wygląda to tragicznie. Jako że jestem bazą kosmiczną, no to nie mogę manewrować. Gdybym był mniejszym statkiem, mógłbym coś pomanewrować, pokręcić się, coś pokombinować, żeby chybiły. No jak jestem bazą kosmiczną, no to nie ma szans na żadne manewrowanie, więc wszystkie nuklearki niestety trafią. Jedyna szansa, że moje point defense, którego zrobiłem sporo, na czubie mam tutaj 5, tutaj jeszcze 6, 7 i jeszcze flak, więc jest szansa, że któryś z tych flaków, no już widzimy, że nie ma szans. Niestety nuklearki trafiają i w tym momencie pół mojego statku jest bye bye, tak? Tak się dzieje, 12 nuklearek, mam duży statek, ale nic nie, żadne shieldy, żadne armory, no nic nie zatrzyma 20 nuklearek, tak? Martwię się tym, że moje nuklearki Masakra, no rozwalił mi pół statku. Więc w tym momencie, ale w tym momencie już leci mój tutaj, no właśnie, to wszystko tak szybko trwa, że nawet mój maluch nie doleciał. Tutaj jedna nuklearka wybuchła, moja nuklearka niestety nie była w stanie zakręcić i wybuchła na moim tym powierzchni. No i teraz no mój statek staje się bardzo narażony i muszę przejść do techniki kręcenia, bo nie mogę pozwolić, żeby kolejna partia nuklearek trafiła tutaj, no bo to już jest środek statku i już będzie tutaj już, o, tu już jest centrum dowodzenia statku jako jedyne, czyli ten kokpit, tak, czy jeszcze to nazywają, znaczy bridge, mostek. Jeżeli on zostanie rozwalony, to statek jest zniszczony, więc taką serię zarobiłem w przód i to jest praktycznie, to jest już prawie koniec. Zobaczymy, czy mi się uda w ogóle. Rozwalił mi dwa silniki obrotowe, więc kolejny też mam gorzej z obracaniem się. Na szczęście zrobiłem tylnie silniki obrotowe. Zaraz je uruchomimy w ten sposób. Może zrobimy, no właśnie, mam mały, tutaj mam małe możliwości. Jak te silniki się, o, teraz zacząłem się obracać, więc a tutaj jego nuklearki już obrywają, mimo że jest z przodu, to troszkę oberwał. Moje dwa promienie powinny działać, powinny być w stanie strzelać, jeśli tylko mi się uda naprowadzić. Zaraz ten stateczek wyślemy, tak żeby jego kolejna seria, właśnie się ładują nuklearki. Spróbuję statek wysłać mój, żeby po pierwsze przejął jego salwę kolejną. O, tutaj już widać, że część jego nuklearek jest rozwalona. To bardzo dobra, bardzo dobra wiadomość. Zaraz spróbujemy go przejąć. Teraz ten, no właśnie, on już wystrzelił swoje nuklearki, mimo że mu nie kazałem, co jest tragedią, ale zaraz spróbujemy przejąć. No właśnie, czasami, mimo że jest ustawione, że ma nie strzelać, dopóki nie wskaże celu, to a właśnie tutaj nuklearki z tyłu są, niestety zahaczają właśnie. O, przeleci? Przeleciał, bo tak to zahaczają o ten rowek. Ale moje nuklearki, no coś tam moje nuklearki też robią, ale jego się zaraz załadują. Co za głupek. On zamiast leci do przodu, bo do tego nie rozumiem, zamiast leci do przodu, to on po prostu hamuje. Żenada, żenada. Cel jest taki, żeby przejąć jego właśnie tutaj salwę. Może to się uda. Zaraz będą gotowe i poleci druga salwa. A mój statek zapomniał się kręcić. Musi się kręcić, musi się kręcić, bo nie mogę przyjąć drugiej salwy tak po prostu naprzód.
No właśnie. Kiepsko, kiepsko to wygląda. Ludzie tutaj pouciekali, muszą ich tutaj, ci ludzie, którzy zostali na zewnątrz, to właśnie zaraz umrą. A część wyszła po prostu w przestrzeń kosmiczną i teraz próbuję wracać. Teraz próbuję wracać do statek. No naprawdę chyba jeszcze tak nigdy nie dostałem, żeby mi się dobrali do bridge'u. Dobra, i ci teraz, no właśnie, on wystrzelił bombę swoją bezsensownie. Wystrzelił w jakieś głupie miejsce. Niech zrobi coś takiego. Tutaj ta bomba, no właśnie, poleciała w jakieś przypadkowe miejsce, no ale może strzeli w którymś jego zasobnik nuklearek. No strzelił, ale czy coś zrobił, jakieś uszkodzenia? Okej, zrobił uszkodzenia, no to jest sukces. Tu jakaś kolejna nuklearka trafiła, ale nic niestety nie zrobiła. No on wystrzelił drugą, wystrzelił w kosmos. Kompletnie żenujące. Miałem tak kiepski cel, ale no co zrobić. No trochę nuklearek już stracił. Teraz pytanie, no nie strzelił. Niestety nuklearki jego nie poszły. Mój statek się próbuje obracać. Być może będzie szansa, ale przez to, że wystrzelił tylko jedną, będzie szansa ją przejąć. Czasami się udaje point defensem. Kiedyś się udawało, teraz się nie udaje. No ale taka jedna nuklearka, to jak widać, mało co robi. No tutaj tamta już trochę gorzej trafiła. Ale powoli jego są powoli przechwycone. Teraz wszystko zależy od tych naszych ludzi tutaj. Czy są w stanie naładować i wystrzelić w jakimś dobrym, dobrym miejscu, tak? Bym chciał, żeby strzelił w te atomówki. A może nawet na środku. Jeżeli tego dokona, to będzie dobrze. Mój statek się obraca bardzo powoli. Mamy czas 1.4. A to jego ucieka, o dziwo. Zaraz zobaczymy. Kolejna salwa się szykuje. Może się nie zdąży przyszykować, bo jakoś mi to wolno idzie, widzę. O, właśnie poszła kolejna nuklearka z mojego malucha i w tym momencie rozwaliła część jego zasobników, więc jest to dobry wynik. I teraz kolejna nuklearka poszła, ale nie wiem, czy trafi. O, pięknie, pięknie. Dobra, mamy, można powiedzieć, powoli, powoli mamy to. Stracił jedną stronę zasobników, może nie całą, ale już trochę stracił, więc jeszcze druga strona też jest lekko uszkodzona. Jeszcze zostały mu tylny, ale chyba już widać, że coś już słabo strzela, bo nie ładują się jego tutaj nuklearki się nie ładują, a ja strzelam swój własny statek. Ale właśnie tak zrobiłem, żeby zawsze któraś strona mogła strzelać, tak? Albo prawa, albo lewa. Właśnie lewa strona przestała i prawa od razu zaczęła strzelać, więc o, tu jakieś nuklearki, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Zaraz mój stateczek teraz niech strzela gdzieś tutaj właściwie. Bo widać, że już tych nuklearek nie, no tutaj trzeba jeszcze go dokończyć.
O, tutaj idzie nuklearka. Uuu, piękny, piękny. Direct hit. Wszystko zmiotła. No nie wszystko, została jedna nuklearka. No ale niech strzela tutaj, bo tutaj trochę więcej. No te zaraz też padną. Już padła. No to dobra, to mamy to, ale straty są po prostu gigantyczne. Straciłem prawie, no nie wiem, 1/3 statku straciłem. Okej, już jest rozwalono. Dobra, teraz już praktycznie już zostało tylko taka wykończeniówka, można powiedzieć. Wykończeniówka. Jak rozwalę mu tutaj ten reaktor, to nie powinno dużo z niego zostać. No pewnie jeszcze trochę zostanie. No jeszcze są atomówki, ale znowu zaraz... O, poszła kolejna, bardzo dobrze. Mało zrobiła, ale zawsze. Praktycznie, no już przestał strzelać, nie wiem czemu już nie ładuje kolejnych salw. Zwykle udawało mu się strzelić dwie salwy co najmniej. Albo i trzy. Tym razem poszła tak naprawdę jedna i trochę, więc zupełnie nie najgorzej. O właśnie, kolejna nuklearka, właśnie ten stateczek naprawdę dobrą robotę robi, bo stoi, nie jest celowany, po prostu strzela do niego w miejscu, gdzie on się nie może bronić. Czasami jestem w stanie tak go ustawić, żeby był w środku jego statku, na przykład tutaj taką wnękę i z tej wnęki strzelać w niego. Więc to jest już takie dosyć, dosyć specjalna technika, tylko wymaga malutkiego statku. Teraz mój jest trochę, wcześniej był mniejszy, teraz trochę się powiększył. Jest to trudniejsze, ale jest to do zrobienia. No tak naprawdę teraz to już jest wyrabianie. O właśnie, poszedł ten statek, już nie żyje. No to tyle było, więc jest sprawa załatwiona. I teraz ciekawostka taka, że straciłem pewnie mnóstwo ludzi, 500 osób, nawet nie mam miejsca na 500 osób, a koszty naprawy to będą 7000, 1360, 7000 metalu, 1000 cewek, 300 złotych cewek, 60 tritanium, 10 procesorów, 24. No i co widać, cały przód jest rozwalony, nie zostało nic z tego przodu. No naprawdę. Ale dostałem te 200 punktów. 200 punkcików dostałem. Więc jest to fajny wynik. Teraz trzeba uzupełnić zapasy. Praktycznie wszystkie nuklearki zużył, naprawdę. Nieźle, nieźle. No więc teraz naprawa, posprzątanie, wzięcie tutaj surowców z niego. Takie jakby standardy, można powiedzieć. O, tu są jeszcze moje fragmenty, które udało się na ostatniej nitce wiszą, więc udało się ich nie stracić. Te takie tutaj są specjalne właśnie do nuklearek. Zrobiłem sobie specjalne takie konstrukcje, żeby nuklearka nie wybuchała na mnie, tylko wybuchała kilka kratek Od statku wybuchała właśnie na tym gridzie, na tych takich, jak to już było, takich, no, takich dźwigarach, o, na takich dźwigarach zewnętrznych. No dobra, to było chyba tyle. Myślę, że walka była niezła, chociaż zdarzały się takie konkretniejsze, dłuższe na pewno, a tutaj dosyć szybko przestał strzelać, już było po zawodach w ten sposób. Dobra, no to dzięki, że byliście, trzymajcie się, cześć. Pamiętajcie, proszę o subskrypcję i komentarze, to najważniejsza rzecz. Subskrypcje i komentarze, no dzięki, cześć.